Witam, witam Was serdecznie, już wsiadam do samolotu dzisiaj w nocy. Niedługo temperatura czterdzieści, tu mamy nadal minus dziesięć. Zobaczcie, dzisiaj z urodziny moich kurek, moje podopieczne. Kocham jak własne dzieci, także kurki mają rok czasu równy, to są leghorny. I taką kurkę dajemy zaraz tort, pierwszy rok, pierwsza jedynka. I pokazujemy takie kurki. Musimy uważać, żeby się siano nie zapaliło. I zobaczycie zaraz, jak kurki sobie przejdą do tortu. No tutaj polecamy na urodziny, zrobiliśmy. Wielu ludzi pyta, słonina mam powieszoną, jest twarda, nie mogą ją zjeść. Słonina po prostu gotowana, mięciusieńka, tam skórę sobie zjedzą, o zaraz tort opędzlują kury. Tort dla kur, serowy, elegancki. A tu mamy, jest słonina ugotowana, do tego jest pietruszka, przynerka, nerka ma, kurka ma tylko jeden milimetr, nerkę malutką, nie ma pęcherza, o. I posypane takim czymś pietruszką. Tu jest koperek. Wszystko przyprawione, tu są te jabłka, co zrobiłem, popatrzcie. To wszystko mają na urodziny. I tu do tego jest kmin, koperek, świeży koperek, zobaczcie. O, i wcinają koperek świeży. I zaraz im damy tu więcej, pokaż, mają już do skrzynki wchodzą. Wszystko urodzinowe porcje. Zobaczcie. Jabłka, gruszki pomielone, wszystko takie delikatne. Patrz, co się dzieje na urodziny. Urodziny, no już boczek ścinają. Zobacz, jak jedzie słonina. No to damy tu. Tutaj posypiemy pietruszka. Przynerka, rewelacja zielona, natka pietruszki. O. I tu zielone zjedzą. W takiej postaci jak to wygląda, pokaż to. Pietruszka, takie jedzenie, owoce, papryka. Wszystko to, co na film gotowe. I zobacz, jak jedzą słoninę. Nie? Torciku na razie nie dotykają. Zaraz jedzą tort. Uwielbiają. O, zobacz, jak słonina znika. Słonina zniknie w sekundzie, bo jest miękka, ugotowana. Patrz tam, żeby nie za długi film był. Zrób przerwę teraz. O, zobaczcie, urodzinowa uczta, wcinają, zobaczcie, jak jabłuszka jedzą. Jabłka uwielbiają, mają tutaj zmielone jabłka, tu są całe. Tu są gruszki doskonałe, tu jest kaki. No i w skrzyneczce sobie też tu podjadają, zaraz wysypiemy. I takie święto urodzinowe. O, zobaczcie, już za tort się biorą powoli. O, i tort zniknie w oczach. O, zobacz. I już uwielbiają tort. O, patrzcie, jak tort zniknie zaraz. Na razie słodki. O, nogami weszła mi do tego. Zobacz, jak tort zniknie. O, i już, już torcik znika. Rocznica, rok kurki mają. Zobacz, jak wcinają tort. Jak tylko odkryją, że to jest takie dobre. Serowy tort, rewelacja, czysty ser biały.
I zobacz jak słonina. Jednak najbardziej uwielbiana słonina, dieta keto, o. Gotowana. Słoninę mamy też powieszoną. Tutaj jest powieszona, ale jest twarda, nie mogą je skarmić. A tutaj w tej postaci polecam. Wielu ludzi pyta jak słonina. Zobacz jak słoninę zdziwuje. To w sekundzie znika słonina. Pokażę wam moje doświadczenie. Co najbardziej znika? Słonina gotowana. Zobacz. Gotowana słonina. Nawet skórę zjedzą, doskonale posypana pietruszką, koperkiem, rewelacja. I tort już tutaj znika tort. Odkryją, że to jest ser w środku. O, zobacz jak środka do środka dostały. I tak cinają, i tak znika tort. W sekundzie zniknie tort. Na urodziny roczne. Pozdrawiam wszystkich. To jest może pożegnanie z kurkami. Cinają. Urodziny dzisiaj kończyły rok. Dzięki za uwagę moich skromnych filmików i czasami można dać takie delicje z moich kur. Tym się opiekuję. O, zobaczcie, co się tu dzieje. O, tort znika i najbardziej znika słonina. Nie ma śladu po słoninie. Gotowana, polecam, mięciusieńka, cała do skarmienia, bo skóry nie zjedzą, bo jest tak twarda. Dzięki za uwagę moich filmików, oglądajcie. I tak ja karmię moje kury. O, gruszki na urodziny dostały takie cuda. O, i poprawiamy. I oczywiście lody na patyku, jak zwykle. I tak sobie tu wcinają. Zobaczcie to. I kurki znika słonina w pierwszej kolejności, a tort będzie na końcu. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam i zapraszamy na oglądać filmiki na, na głodówce trzydzieści dni. Ważę osiemdziesiąt dwa, także mam z czego stracić. Dzięki, hej.